Niszczy. Bo widać stąd drogę, słyszysz? Zośka debilko.
Ogarnij się, króliczek.
Czekajcie, tu zamknę.
Króliczek, ja nagrywam, wiesz o tym?
Zośka.
Jo. <laughs> Wtedy się zamknął.
Nie, czekajcie chwilę.
Cześć. Cześć.
Jesteśmy na tle przyrody.
Dobra, trzeba mi kamery pewnie. Pani kamery. Czekaj, nagraj to. A mokre tu jest. Normalnie park jakiś.
Kogo chcesz pozdrowić?
Izaka.
No, pozdrawiam Izaka. Dół, przewróciłam się prawie.
I jeszcze paszę.
Proszę biceps, pozdrawiam.
Virtusi wygrają.
Ej, weźcie, bo stąd widać ule. A na ulach coś jest.
No i co?
A to są ule?
No, postawili niedawno, wiesz?
No to są mule.
Było drzewka wyboje.
Ale ładne miejsce na ule, nie?
No.
Dobra, to zwijamy.
Pasza biceps wygra.
To jedziemy!